Muszę, muszę to uwiecznić. Jestem beznadziejnym alkoholikiem i, i nikotynistą. Nie palę czwarty tydzień. I chciałbym powiedzieć, że dzisiaj miałem wstać o godzinie czwartej czterdzieści pięć, żeby pojechać sobie na grzyby, a powiedziałem sobie, że po trzech i pół roku, jak nie będę pił, to tam, och, to Stadion Narodowy to jest mało powiedziane. Słuchajcie, i tak się obsrałem wczoraj, że nie mogłem w ogóle zasnąć. Wziąłem leki uspokajające, nie pomogło i dopiero po melatoniny od mojego przyjaciela wiernego z Juraty, mojego towarzysza Kate podróży, zasnąłem. I teraz mam taki dylemat, bo jestem, <laughs> dzisiaj jest wtorek, a w piątek jestem zaproszony na dwudziestotrzylecie dekady klubu warszawskiego, który, można powiedzieć, <clears throat> miałem swój udział. I tak się zastanawiałem, w co ja się mam ubrać, nie? Jak ważę sto trzynaście prawie kilo, nie? Żadna marynarka mi się nie zapina. sto trzynaście. I, i ten. Ale słuchajcie, doszło do mnie po, po, poprzez medytację, afirmację, doszło do czegoś takiego, że obojętnie co ja bym nie założył, to ja tam idę jako ktoś, nie? Nie jako ktoś, jak Mariusz kiedyś mówił, nobody, no nie? Nikt. Tylko ktoś, kto tworzył Lolka, kto był menedżerem na, na początku dekady, no nie? I tak naprawdę jak założę białą koszulę i spodnie dżinsowe i jakieś buty, to będzie dobrze, no. Tylko jest jeden dylemat. Tak jak dzisiaj o czwartej czterdzieści pięć miałem ten, to tam się impreza za-, zaczyna o dwudziestej drugiej wpuszczają, dwunasta pierwsza gdzieś początek, no nie? I ten cały gwiazda wieczoru Zakon Zandel, czy ten, ten, no ten piosenkarz, nie wiem jak on się tam, nie, nie pamiętam jego nazwiska i ten. Także widzę, powiem wam tak, powiem wam, widzę swoje nieprzystosowanie. Pójście na grzyby mnie wywala po prostu w powietrze, nie? Ja wieczorem nie mogę zasnąć, bo ja o czwartej czterdzieści pięć muszę wstać, nie? Ja nie wiem, co ja mam założyć, co się ubrać, co, co tego. Dobrze, że mam mamusię, moją wierną Madzię, która mi kanapki zrobiła, bo tak to nawet bym kanapek nie miał. I na szczęście nie zabłądziliśmy w lesie, było nas trzech i to jest takie moje, moje wielkie emocje dzisiaj. Oczywiście jak wracaliśmy do Warszawy, to ja, ja zasnąłem, bo tam był taki korek o godzinie dziesiątej rano, że wjechać do, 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 do tego miasta od strony Gdańska to jest marzenie. Także współczuję wszystkim, co sobie te domki postawili na zasadzie dwadzieścia minut od centrum. <laughs> dwadzieścia minut, dwadzieścia minut to my na wiadukcie żeśmy stali. Także pozdrawiam wszystkich nowobogackich.